Cześć, ja jestem Maciej, a Was zapraszam do firmy Inter Cars, gdzie krótko opowiem, jak zaczęła się moja historia pracy od kasy do księgowości. Tam do góry znajduje się moje biuro. Zapraszam. Razem za części będzie 105 zł 59 groszy.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Kiedy skończyłem studia, był rok 2008. Zapanował kryzys. Nie taki kryzys, jak teraz mamy, pandemia koronawirusa, ale kryzys finansowy, ekonomiczny. Był problem ze znalezieniem jakiejkolwiek pracy, nie tylko pracy marzeń. Nie mogąc znaleźć pracy, jedną nogą byłem już w służbach mundurowych, przeszedłem odpowiednią selekcję. Natomiast pełna wątpliwości moja narzeczona i teść, mechanik, który zaopatrywał się w Intercarsie, dali mi znać, że w Inter Cars jest wolne stanowisko pracy. Podjąłem pracę w kasie, zyskałem stabilne zatrudnienie i zacząłem poszukiwanie dalszej ścieżki swojego rozwoju. Czas spędzony na forach internetowych o samochodach zamieniłem na naukę księgowości. Rok pracy w kasie, rok nauki księgowości i moje drogi z Inter Cars rozminęły się. Nie było wolnego stanowiska w księgowości, dlatego podjąłem pracę w innej firmie, w dziale księgowym. Po 2 latach otrzymałem informację, że w dziale księgowym w Grupie Poznań zwolnił się wakat w księgowości. Postanowiłem z tej szansy skorzystać i wróciłem do Intercarsu. I tak oto z kasy przenieśliśmy się do działu księgowości, gdzie pracuję już blisko 10 lat i obecnie pełnię funkcję głównego księgowego w Grupie Poznań. Zobaczcie na moje miejsce pracy. Z moich refleksji na temat rozwoju i pracy uważam, że warto stawiać sobie cele i dążyć do ich realizacji. Mi w tym pomogły pasja do motoryzacji i zaangażowanie. Doświadczenie i umiejętności przychodziły z czasem. Doceniam w Inter Cars jasny przepływ informacji, przyjazną atmosferę i pozytywnego ducha zespołowego, poczynając od magazynu, przez kasę, dział sprzedaży, aż do działu księgowości. W codziennej pracy ważne jest środowisko, w którym przebywamy, atmosfera. Po prostu trzeba się dobrze czuć. A co tworzy tą atmosferę? Ty i ja, my, pracownicy. Jeśli szukasz stabilnej pracy z możliwościami rozwoju, to Inter Cars jest miejscem właściwym dla Ciebie. Ja się o tym przekonałem przez ostatnie 10 lat. Dzięki za uwagę. Cześć.